trzydziestego i trzydziestego pierwszego sierpnia nad Kozienickim Jeziorem odbyła się już dwudziesta pierwsza edycja Festiwalu Muzyki Rozrywkowej imienia Bogusława Klimczuka. Wydarzenie to od lat przyciąga uwagę dzięki konkursowi piosenki o nagrodę kozienickiego kompozytora, którego koncert galowy odbył się trzydziestego pierwszego sierpnia.
Bogusław Klimczuk, postać absolutnie wyjątkowa, kozieniczanin, był nie tylko kompozytorem, nie tylko aranżerem, nie tylko prowadził orkiestry taneczne, ale prowadził również audycje muzyczne.
Otwarcie koncertu galowego dokonali wicestarosta powiatu kozienickiego Joanna Czechyra,
Powiatu Kozienickiego chciałam Państwa serdecznie powitać na tym festiwalu. Bardzo się cieszę, że zdecydowaliście się Państwo spędzić ten piękny letni wieczór w tak pięknych muzycznych okolicznościach przyrody. Jestem głęboko przekonana, że ten wieczór pozostanie na długo w naszej pamięci i dostarczy nam wyjątkowych wrażeń artystycznych, czego Państwu i sobie życzę.
wiceprezes do spraw technicznych Enea Wytwarzanie Jacek Janas,
Czuję, że napięcie wzrasta, czyli taka atmosfera energetyczna, to ja nie będę dużo mówił, tylko życzę, żeby ta muza też była z dużą energią, jak najmocniej się wpijała w dzisiejszy wieczór i zagrzewała Państwa.
dyrektor Kozienickiego Domu Kultury Elwira Kozłowska oraz wiceprzewodniczący Rady Miejskiej w Kozienicach Ewa Malec i radny Rady Miejskiej Tomasz Trela, reprezentujący Zarząd Województwa Mazowieckiego.
Dwudziesty pierwszy Festiwal Muzyki Rozrywkowej imienia Bogusława Klimczuka uważamy za otwarty!
Genialnie, cudownie.
W tegorocznym koncercie galowym uczestniczyli finaliści Oliwer Dębiński z Kozienic,
Czuję twoją aurę, rezonują fale. Przez całą noc lewituję z tobą, przez całą noc ty rezonujesz ze mną, przez całą noc ja lewituję, o jak rezonuję, o, o, yeah.
Zuzanna Dudek z Warszawy,
Nie zginie nigdy dzięki nim, nie, nie, nie. Nadszedł już czas, najwyższy czas nienawiść zniszczyć w sobie.
Natalia Kosmowska z Opatkowic,
Chyba odejdę z wanienką, młode zobaczysz nieprędko, a ty jak głupi z panienką zostaniesz sam. Chyba się z tobą rozwiodę, zabiorę ze sobą młode, bo ty na moją urodę nie patrzysz już.
Sylwia Lasota z Nowin,
Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na Przyszły rok. Jesteś alfą, omegą, hymnem, kolędą. Oto cały ty, nienazwany ty.
Joanna Orłowicz z Cedzyna,
Gdybyś innym ptakiem był, gdybyś w słońca gniazda bił, to jeszcze nic, naprawdę jeszcze nic. By w słońca gniazda bić, by innym ptakiem być, to jeszcze nic.
Filip Rychcik z Zakroczymia,
Chcę tylko czuć, że cię mam przy sobie. Chcę wtedy mieć cię przy sobie, bo gdy przy sobie cię mam, wierzę, że zamiast się stoczyć, kolejny raz uda się nam. Ja wiem, kolejny raz uda się nam.
Małgorzata Sztandera z Bytowa,
Czy to może dzwonek dzwoni, w pół się śmieje i w pół szlocha? Czy to ja się drę i klnę? Ten zaprzęg mój, te bestie dwie, dajcie pożyć, konie, dajcie, dajcie dożyć, konie.
Aleksandra Aurelia Wiśniewska z Radomia.
Może dziś ugotuję ramen, może zjesz go ze smakiem nawet, chyba też. Dorzucę kości, bo moje kości są pełne miłości. Jeśli chcesz, dodam trochę soli. Dobrze wiesz, że lubię, kiedy boli. Trochę łez nie zaszkodzi czasem, śniegu płacze, będzie już inaczej.
Najwyższą nagrodę Grand Prix Festiwalu zdobył Filip Rychcik. Nagrodę starosty powiatu kozienickiego o wartości tysiąca pięciuset złotych przyznaną przez patrona honorowego Krzysztofa Wolskiego wręczyła wicestarosta Joanna Czechyra, a otrzymał ją Oliwier Dębiński. Zwieńczeniem sobotniej gali był występ zespołu Feel, tegorocznej gwiazdy festiwalu.
Do rana długa noc przed nami, wybrać żywszy beat. Chciałbym z tobą tańczyć aż po blady świt. To jest mega klub, dobra muza będzie grana. Noc ta będzie nasza, już zapamiętana. Słychać riffy rock and roll, mocne beaty, dance ten show.
Dzisiaj jest epicka noc, przetańczymy całą noc. Żyjemy chwilą, jak z tequilą, to jest nasza noc mała. Nasze nuty, pościeramy gardła, pościeramy nasze buty. Ta historia jednej nocy dzisiaj jest pisana. Dance to rock and roll, baby, do białego rana.
Patronami i fundatorami nagród festiwalowych byli Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego, Mariusz Prawda, burmistrz gminy Kozienice, Krzysztof Wolski, starosta powiatu kozienickiego oraz Piotr Andrusiewicz, prezes zarządu Enea Wytwarzanie.